Witajcie. Dzisiaj kolejny niezwykle interesujący i mam nadzieję przydatny temat. Dzisiaj chciałam z Wami pogadać, popowiadać o obfitości. Obfitość jest to kolejny temat rzeka, więc w ogóle nawet nie zakładam, że go tutaj wyczerpię, tylko zaznaczę temat. Skupię się na temacie obfitość kontra konsumpcjonizm. Bo chociaż obfitość jest czymś, co jest nam wszystkim potrzebne, żeby żyć, to jednak temat otwarcia się na obfitość z jednej strony wiąże się z różnymi programami, a z drugiej strony czasami gdzieś tam zahacza o konsumpcjonizm. I chciałabym to rozdzielić, pokazać, czym to się różni i jak się na to wszystko pootwierać, bez popadania w konsumpcjonizm, który moim zdaniem wiąże się z takimi tematami matrixowymi bardziej, czyli z różnymi pułapkami, programami i tak dalej. I tak jak mówię, tematu obfitości nie wyczerpię na jednym filmem, więc od razu, jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, to śmiało piszcie w komentarzach, to jeżeli będą te pytania i wątpliwości i potrzeba zgłębienia tematu, to po prostu nagram jakieś tam kolejne filmy na ten temat. Do tematu obfitości się już tam troszeczkę zbierałam. Teraz coś tam mi się wyświetliło, przypomniało. Doszłam do jakichś kolejnych wniosków, więc chciałam się z Wami podzielić. W tle tutaj mamy bohatera drugiego planu, mój kot, znaczy, który nie jest mój. Jest to kot, który jest głównie swój i zachowuje się jak pies, czyli chodzi za mną, za nami na spacer. To taka dygresja. Dobrze, więc jeżeli rozwijacie się osobiście, <laughs> zajmujecie się rozwojem osobistym, duchowym i tak dalej, to w pewnym momencie pewnie trafiliście gdzieś na temat obfitości, otwarcia się na obfitość i tak dalej. Też miejsca, gdzie są prowadzone różne warsztaty, często są warsztaty Otwórz się na obfitość. Ja do tych warsztatów, szczególnie do warsztatów, miałam trochę mieszane uczucia. I sama stwierdziłam, że zanim zacznę opowiadać o obfitości, muszę przerobić, o co mi chodzi z tą obfitością. Mianowicie, gdy oglądałam na przykład plakaty zachęcające na warsztaty o obfitości, to jakoś uderzało mnie w ogóle sformułowanie, że na zasadzie, że o, będziesz mieć kupę kasy i na zasadzie będziesz mieć kupę kasy i najnowszy samochód. I to mi się jakoś kłóciło z rozwojem duchowym. I teraz pytanie, czy to dobrze, że mi się kłóciło, czy to jest kolejne moje ograniczenie. I doszłam do jakichś wniosków i chciałam się z wami dzisiaj nad tym, dzisiaj się tym podzielić, bo może ktoś ma podobny problem, więc chciałam podzielić się moimi wnioskami. Mianowicie tak, z obfitością jest tak. Z jednej strony obfitość jest naszym stanem naturalnym, że tak powiem.
Bo nie jesteśmy osobami tylko, że tak powiem, dzisiejszy odcinek sponsoruje <laughs> sformułowanie, że tak powiem. Zgubiłam wątek. W każdym razie obfitość jest naszym stanem naturalnym, tak? Nie jesteśmy osobami stricte duchowymi, tylko mamy połączenie tej strefy duchowej i strefy cielesnej. A więc mając to ciało, żyjąc na tej planecie, musimy coś jeść, musimy gdzieś mieszkać. Więc musimy inwestować też naszą energię w ten po prostu świat materialny. Musimy zapewnić sobie byt i przetrwanie. I ta obfitość, można powiedzieć, że jest też takim naszym prawem naturalnym. Jak sięgniecie zresztą do różnych pism starożytnych, ale skupmy się, powiedzmy, skupmy się na Biblii, tak? Mamy ten rajski ogród i w tym rajskim ogrodzie była obfitość, tak? Mieliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy, nie musieliśmy się martwić o to przetrwanie. No i później gdzieś z tego stanu naturalnego wyszliśmy. Ale gdy przyjrzymy się naszym przodkom sprzed epoki pieniędzy, no to oni też znowu musieli coś posiadać, żeby przeżyć, tak? Czyli robili te zapasy na zimę. Musieli zadbać o schronienie. Naturalną potrzebą było to, żeby mieć lepsze schronienie, żeby mieć cieplejsze schronienie, żeby mieć więcej zapasów, żeby przetrwać zimę, gdyby zima się przedłużyła, gdyby było bardzo zimno, gdyby wiosna opóźniła się o kolejny miesiąc, żeby mieć te zapasy, żeby mieć te plony. Tak? Była potrzeba później, żeby mieć na przykład lepszego rumaka, żeby był szybszy, bardziej niezawodny, żeby móc się przemieszczać, żeby móc pracować na polu, w zależności jakby od etapu rozwoju. Natomiast w epoce pieniądza to z jednej strony te potrzeby zostały te same, tak? Bo z jednej mamy jakby naturalnie wbudowane, że chcemy mieć dobre schronienie, chcemy mieć tego dobrego rumaka i potrzebujemy mieć zapasy na zimę, ale jednocześnie tutaj wchodzi ten cały matrix i tak zwany konsumpcjonizm, czyli tworzenie sztucznych potrzeb po to, żeby, no właśnie, po co? Po to, żeby w pewien sposób nas zniewolić, tak? Bo mamy tą naturalną potrzebę, żeby mieć tego lepszego rumaka i na tym bazują różne reklamy, na tym bazują kredyty. Kredyty, które z jednej strony pozwalają nam mieć pewne rzeczy, ale z drugiej strony Kuszą nas, żeby wziąć coś większego i droższego, ale jednocześnie wtedy ludzie popadają w pułapkę, że zadłużają się na wiele lat, gdy mają ten kredyt, nie mogą na przykład zmienić pracy, która ich tam uwiera, i stają się po prostu w pewien sposób niewolnikami systemu po to, żeby mieć na przykład większy telewizor, większy dom, większe mieszkanie, bardziej markowe ciuchy, tak? Naszym przodkom chodziło o to, żeby mieć ciepło i żeby przetrwać. I może, że wiadomo, że odzież z futra jakiegoś, powiedzmy, większego zwierza była cieplejsza, pozwalała przetrwać, ale nikt się nie bawił w to, jaka jest metka na ubraniu, tak? My popadliśmy w taką jakąś dziwną pułapkę. I to jest konsumpcjonizm, tak? Że bazuje to z jednej strony na naszej naturalnej potrzebie, żeby przetrwać, żeby posiadać, ale z drugiej strony te wiele potrzeb jest po prostu sztucznych, tak? Nie potrzebujesz 100 sukienek, nie potrzebujesz jakichś najdroższych produktów, nie potrzebujesz zmieniać ciuchów co sezon, nie potrzebujesz mieć idealnego makijażu z najdroższych bazujących na najdroższych kosmetykach i tak dalej, i tak dalej. No i moim zdaniem konsumpcjonizm jest taką pułapką. Jest taka książeczka Erika Fromma Mieć czy być. I książka ta mówi między innymi właśnie o tym, że ważniejsze jest to, żeby być, tak, żeby rozwijać siebie i tak dalej. I żeby to posiadanie nie zastępowało tego bycia, tak? Ważniejsze jest, kim jesteście, a nie ile macie w portfelu, czy jakiej marki są wasze ubrania, jaki macie samochód i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj w temacie konsumpcjonizmu, i tak jak mówię, ten konsumpcjonizm jest moim zdaniem, tak, tutaj ktoś może się nie zgadzać, ale jest pułapką taką matrixową. Z jednej strony konsumpcjonizm też jest takim, można powiedzieć, gwałtem na matce ziemi, tak, bo nie potrzebujemy tego wszystkiego, co produkujemy, żeby przetrwać. Mamy nadprodukcję generalnie wszystkiego. Osoby, które są w moim wieku lub starsze, wiedzą, że kiedyś ktoś miał, nie wiem, pralkę czy lodówkę i te sprzęty były niezawodne. Teraz przedmioty produkuje się też w taki sposób, żeby się zużywały, żeby je wymieniać, żeby ludzie kupowali, żeby pracowali, tak? I ludzie pracują coraz więcej, biorą nadgodziny, robią rzeczy, których nie lubią, po to, żeby mieć rzeczy z najnowszych katalogów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i ten konsumpcjonizm budzi opór, jeżeli zgłębiacie się w siebie, zgłębiacie się w duchowość, no to ten konsumpcjonizm nam nie pasuje. Ale tutaj jest pułapka przegięcia w drugą stronę. Bo z tym oporem przeciwko konsumpcjonizmowi wiążą się różne programy, które też nie są dla nas dobre. Programy te to takie właśnie na przykład, że ten, kto ma kasę, ten jest zły. Dużo mamy też takich programów jeszcze komunistycznych. Jak to było, że byli ten prywaciarze, że ten to się jak się dorobił, to znaczy, że oszukał, ukradł i tak dalej. Dużo jest też takich programów związanych z zazdrością i tak dalej, i tak dalej. I tutaj warto pamiętać, że jeżeli mamy problem z akceptowaniem tego, że ktoś coś posiada i zazdrościmy tego, to z jednej strony to nasz umysł dostaje informację, że posiadanie jest złe, czyli my nie będziemy posiadać, czyli zamykamy sobie drogę do posiadania, co jest przegięciem w drugą stronę, bo tak jak mówiłam, jesteśmy nie tylko istotami fizycznymi, ale też, znaczy nie tylko osobami i duchowymi, tylko też fizycznymi. I po prostu musimy przetrwać na tej planecie, nasze ciała muszą przetrwać, tak? Czyli musimy się w coś ubrać, musimy, żyjąc w takim, a nie innym klimacie, musimy ogrzać swój dom, musimy opłacić czynsz, musimy kupić pożywienie lub poświęcić czas na jego wyhodowanie. Więc te rzeczy materialne są nam po prostu potrzebne do przetrwania. I teraz, jeżeli wchodzimy w temat duchowości, to często duchowość popada w taką pułapkę odrzucenia ciała. Że gdzieś wchodzimy w tą medytację, gdzieś wzorem jest jakiś, nie wiem, guru, który w Indiach siedział prawie nagi i na jakiejś górze i medytował. Tylko tak jak mówię, żyjąc w tym klimacie, jeżeli jeszcze macie rodzinę na utrzymaniu, no to nie możecie być panem siedzącym w jaskini medytującym, tak? Bo to się kłóci po prostu z tym naszym życiem tu i teraz. I teraz kwestia, jak z tego wyjść, tak? I tutaj po pierwsze warto zwrócić uwagę na to, że posiadanie rzeczy, tak? I ta strefa materialna nie jest zła, tak? Bo tutaj często popadamy w taki dualizm, że duchowość jest dobra, materializm jest zły. Odrzucamy nasze ciało, odrzucamy w ogóle posiadanie czegokolwiek. I tutaj chodzi o to, żeby wyjść poza ten dualizm i żeby zaakceptować to, że jesteśmy tymi istotami z ciała, tak? I tutaj też wiąże się to z zaakceptowaniem swojego, między innymi z zaakceptowaniem swojego ciała.
Bo gdy odrzucamy swoje ciało, to też i nie słuchamy jego potrzeb, to też, mimo że możemy być wysoko rozwinięci duchowo, to gdy zaniedbujemy ciało, to też możemy popaść w różne problemy, choroby i tak dalej. Więc trzeba się rozwijać, moim zdaniem oczywiście. Jestem otwarta oczywiście na dyskusję. Trzeba się rozwijać na wszystkich poziomach. I tutaj się kłania system czakr. O czakrach, jeżeli chcecie, może zrobię osobny film, albo można zrobić osobny film o każdej czakrze. Jeżeli chcecie, jeżeli jest takie zapotrzebowanie, to chętnie, chętnie to zrobię. Więc dawajcie znać, czy potrzebujecie takich filmów. W każdym razie w tym systemie takim energetyczno-jogiczno-hinduskim nazwijmy, tak w dużym skrócie, pojawia się temat czakr i systemu czakr. I chodzi o to, że jak, że tak powiem, lecimy od dołu, to te czakry dolne, czy to jest hałas? Czakry dolne odpowiedzialne są za nasze przetrwanie na naszej planecie. Natomiast czakry tamte pośrodku, między innymi czakra serca, jest taką czakrą łączącą ten świat materialny i duchowy. Z kolei czakry górne, między innymi czakra trzeciego oka, czakra korony, odpowiedzialne są za nasz rozwój duchowy, za nasze wzrastanie, komunikację ze światem duchowym. I żeby się rozwijać, żeby być zrównoważonym bytem, że tak powiem, to dbamy o harmonizację tych czakr i harmonizację wszystkich czakr, tak? Żeby być szczęśliwym człowiekiem, to wszystkie te czakry muszą być zharmonizowane. I tutaj różnie bywa u różnych osób. Kiedyś oglądałam takiego pana, jakiegoś tam rosyjskiego mistyka, który mówił, jak sobie przypomnę dokładnie, jak się pan nazywał, to wam podlinkuję. On uważał, że tą energię kundalini trzeba budzić od góry, tak? Czyli najpierw przebudzić się duchowo i później schodzić niżej, skupić się na swojej ekspresji, skupić się na swoim sercu i później zadbać o swój rozwój, o takie zakorzenienie w ziemi, czyli o to przetrwanie materialne, tak? Że mając dopiero ten rozwój duchowy, że tak powiem, odfajkowany, to możemy w taki zrównoważony sposób zadbać o nasz materialny byt. Z kolei w takich teoriach hinduistycznych często mówi się o tym przebudzeniu czakr od dołu, że tak powiem. Czyli od czakry podstawy, czyli najpierw mamy załatwiony byt materialny i później idziemy coraz wyżej, zaczynamy interesować się rozwojem duchowym. I takie przypadki też znam. Znam dużo osób, które gdzieś tam pracowały w jakiejś korporacji i powiedzmy załatwiły sobie byt materialny, a potem stwierdziły, że to im nie wystarcza i zabrały się za tak zwane poszukiwania duchowe. Więc tak też można. Oczywiście może być też tak, że najpierw skupicie się na czakrze serca, czyli rozwoju miłości wobec świata i ludzi, a później w międzyczasie będziecie rozwijać, balansować strefę przetrwania i strefę duchową, więc jakby ta kolejność nie jest ważna, moim zdaniem przynajmniej. Oczywiście są osoby, które będą uważały, że ta kolejność jest bardzo ważna. W każdym razie moim zdaniem <laughs> jest tak, że chodzi o równowagę, jak zawsze, jak we wszystkim. Chodzi o równowagę i o to, że z jednej strony tak, potrzebny jest ten rozwój duchowy, podążanie ścieżką serca, otwieranie się na cuda, ale z drugiej strony musimy sobie zapewnić ten materialny byt, żeby przetrwać. I nie ma co tutaj siebie oszukiwać, że ten świat materialny nie jest nam potrzebny. Szczególnie, znaczy są osoby, które dają radę, że tak powiem, tak? Że są osoby, które na przykład rozwijają się duchowo i gdzieś tam sobie płyną, ale szczególnie jeżeli macie na przykład rodzinę, no to możecie medytować, ale dziecku coś na talerz trzeba położyć, buty trzeba kupić, z ciuchów wyrasta, więc strefę materialną też trzeba ogarnąć. I często jeżeli się przebudzacie i skupiacie się na tej strefie duchowej, to jest taki zgrzyt, jest zgrzyt między połączeniem tej strefy duchowej i strefy materialnej, tak? I ścieżki wyjścia są różne, tak naprawdę co osoba to historia. Ja wam powiem, do czego ja doszłam. Doszłam do tego, że rzeczywiście konsumpcjonizm i robienie dwóch punktów, żeby mieć dużo kasy, to moim zdaniem jest to pewnego rodzaju pomyłka. Moim zdaniem ścieżką, która się łączy ze strefą duchową i łączy się z takim balansowaniem wszystkich stref, to jest otwarcie się na obfitość. I tutaj w końcu dochodzę do meritum. Czym jest ta obfitość? Obfitość polega na tym, że jesteśmy dziećmi tej Matki Ziemi, dziećmi Wszechświata, dziećmi Boga, w zależności w co wierzycie, na co jesteście otwarci, jaką macie filozofię życiową. I obfitość wiąże się z takim zaufaniem, że ta Matka Ziemia o nas dba, że ten Bóg o nas dba, że ten Wszechświat o nas dba i mamy zaufanie, że w każdej chwili dostaniemy to, czego potrzebujemy. I to zaufanie wiąże się z wyzbyciem się strachu, I z wzięciem w nawias wszystkich programów. I tych programów też jest dużo. Mogę zrobić osobny film o programach związanych z obfitością. Jeżeli chcecie, to piszcie. W każdym razie tych programów mamy dużo. Chodzi o to, żeby przestać się bać i wyłączać te programy, że na przykład ten, kto ma kasę, to jest zły, że ten to ukradł, że ten to się sprzedał. A z drugiej strony też wziąć w nawias takie rzeczy, że na przykład z tego chleba nie będzie, bo masz, nie wiem, wolny zawód, to na tym nigdy nie zarobisz. Więc pracować z tymi swoimi programami, pracować z tymi swoimi przekonaniami z jednej strony, a z drugiej strony budować w sobie zaufanie. Zaufanie, że gdy będziemy czegoś potrzebować, to po prostu to dostaniemy. I tu opowiem wam kilka przykładów z mojego życia. Nie wiem, czy ciekawych. U mnie ze strefą finansową było różnie i nadal cały czas jakoś pracuję z różnymi moimi przekonaniami i różnymi tematami. Ale opowiem wam, jak doświadczałam w różnych sytuacjach obfitości, tak? Bo często sobie właśnie się blokujemy na tym, że potrzebujemy kasy, a kasa nie jest jakby... Czym są pieniądze, tak? Nie potrzebujesz pieniędzy, tylko potrzebujesz rzeczy, które można za te pieniądze kupić. Więc gdy brakuje ci pieniędzy, to warto się skupić się na tym, czego w danym momencie potrzebujesz, tak? Czyli potrzebujesz dachu nad głową, potrzebujesz ubrania, potrzebujesz butów dla dziecka, potrzebujesz wakacji, potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz udać się do jakiegoś specjalisty, żeby pomógł ci się wyleczyć. I powiem wam, jak to u mnie działało. Na przykład miałam taką sytuację, że moja córeczka tam miała chyba około 2 lat i chciałam już wrócić do jeżdżenia rowerem i chciałam kupić taki fotelik na rower. I tam oglądałam różne foteliki na rower, różne przyczepki, analizowałam to wszystko, ale też mieliśmy, że tak powiem, byliśmy ciągle pod kreską, więc nie było też pieniędzy na to, żeby kupić taki fotelik. I cały czas było, że no może w następnym miesiącu, może zostanie nadwyżka, żeby kupić ten fotelik, to siodełko na rower dla dziecka. I w pewnym momencie przestałam myśleć o tym, że potrzebuję pieniędzy, tylko że skupiłam się na tym, że potrzebuję ten fotelik. I przyjechała do nas rodzina. Nie mówiliśmy nic nikomu o tym foteliku, ale przyjechał mój szwagier.
I przywiózł nam fotelik do zaczepienia na rower. Niepytany. Dostał sygnał od wszechświata. Po prostu go nam przywiózł i mówi, że właśnie, że jego córka już wyrosła i że może nam się przyda. I po prostu to dostaliśmy. I z wieloma rzeczami, których potrzebowałam w życiu, po prostu je dostawałam, gdy przestawałam się stresować, że nie mam na to czasu, nie mam na to pieniędzy, że mnie na to nie stać. Też po ostatnim porodzie miałem jakieś takie dziwne, dziwne bóle pleców, brzucha. Ginekolog stwierdziła, że tam wszystko jest w porządku, ale coś tam mnie ciągnęło i miałam się wybrać do jakiegoś specjalisty. Ale wiadomo, że przy małym dziecku nie ma za bardzo też i czasu. I też te wszystkie wizyty kosztują. No i tak się cały czas zbierałam, żeby gdzieś pojechać, coś z tym zrobić, żeby ktoś się tym zajął. Aż pewnego razu przyjechała do mnie kuzynka, która kończy aktualnie osteopatię. Powiedziałam jej, że coś tam mnie boli, że lekarka nic nie stwierdziła. No i ona zrobiła mi jakiś tam taki teścik i stwierdziła jakieś napięcie w niej, ponastawiała, pouciskała. No i minęło po prostu, tak? Każdego dnia bolało mnie coraz mniej i po tam jakichś 2-3 dniach już tej dolegliwości nie było, więc znowu dostałam to swoje uzdrowienie bez angażowania ani środków finansowych, ani czasu. I to były takie małe przykłady, małe cuda, że tak powiem. Ale tak się działo w różnych sytuacjach, gdy na przykład właśnie czegoś tam chciałam, a nie miałam na to pieniędzy, to się jakoś tam pojawiało, tak? Czy jakieś właśnie rzeczy dla dzieci dostawałam często po jakichś koleżankach. Akurat w momencie, kiedy tego potrzebowałam i zbierałam się, żeby w końcu to kupić, zebrać na to pieniądze, odłożyć i tak dalej. Więc po prostu, gdy jesteśmy otwarci i zaufamy, to będziemy dostawać <laughs> te rzeczy. I tak to się jakoś wszystko układa. Więc tak to jest z tą obfitością, tak jak też nagrałam ostatnio film o tym dwupunkcie, żeby się nie czepiać jakby sposobu, w jaki to wszystko ma się spełnić, tak? Czyli nie skupiać się na tym, że teraz potrzebuję, nie wiem, powiedzmy 100 czy 200 złotych, żeby kupić dziecku rower, czy tam więcej. Tylko sprecyzować intencję, że potrzebuję rower dla dziecka. Właśnie, żeby nie projektować, jak to wszystko ma się spełnić, tylko otworzyć się, że jeżeli czegoś potrzebuję, to po prostu to dostanę i nie zakładać, w jaki sposób to dostanę.
I tak jak mówiłam, może zrobię osobny film o tych programach związanych z obfitością, warto się im przyjrzeć. Ale warto właśnie się otwierać, jeżeli właśnie coś nie płynie, dowiedzieć się, dlaczego to nie płynie, tak? Bo czasami coś się nie spełnia, bo może coś nie jest dla nas, nie jest dla nas w tym momencie. O, więc warto obserwować też siebie, obserwować, czego ja potrzebuję. I jak coś nie płynie, też właśnie pytać się siebie, czego potrzebuję, dlaczego to nie płynie, czy to jest jakiś program, który mi blokuje to, czy nie płynie, bo mam coś zmienić, bo tak naprawdę w głębi serca potrzebuję zupełnie, zupełnie czegoś innego. Czuję, że nie wyczerpałam tematu, ale zaczęło padać. Dzisiaj mamy w ogóle anomalię pogodową, jest chyba jakieś 11 stopni, mamy styczeń i właśnie zaczął się wiosenny deszczyk, więc wolę schować już sprzęt, poza tym gadam już pół godziny. Więc czuję, że temat obfitości oczywiście nie wyczerpałam, tylko go jakoś tam liznęłam. Mam nadzieję, że coś Wam rozjaśniłam i gdzieś zaznaczyłam kierunki. Jeżeli macie pytania, to piszcie śmiało pod filmem. Jeżeli tych pytań będzie więcej, może zrobię jakieś Q&A na temat obfitości, albo może jakieś pytanie będzie inspiracją do poszerzenia i nagrania kolejnego filmiku. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby otrzymać powiadomienia. Jeżeli film okazał się przydatny, możecie go polubić, możecie udostępnić.